Hejka, dzień dobry. Dzisiaj pogramy sobie w grę Nie budź brainrotów. Jeżeli chcielibyście więcej odcinków z jakichś trybów, które no niekoniecznie są odcinkami fabularnymi z Karen, które nagrywam na co dzień, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, a także dzwoneczek. Będzie mi bardzo miło i bardzo pomoże mi to w rozwoju kanału. Mam zabierać brainroty i one mi generują pieniążki. Dobra, w porządku, rozumiem. I tu sobie jakiś ziomal śpi. To weźmiemy sobie tego. No i G G. <laughs> Chłop mnie uderzył. Dobra, w porządku, w porządku. Okej, i one tu zasypiają i ja wtedy mam czas, żeby przejść i ukraść brainroty, tak? Okej. Okej, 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 okej. Dobra, ja zabieram dalej. Zabieram mojego cappuccino assassino. Błagam, nie bij mnie. Dobra, dobra. Tu się ludzie biją z nimi, więc mi się tutaj uda podkradnąć w międzyczasie. Cappuccino assassino. Yy, tak. Dobra, mamy trochę pieniążków. Nie wiem, co mogę za nie kupować. Tu mam jakiś sklep, tak? Pokaż. Mam sprężynę, pułapkę. Dobra, ale tu trzeba mieć o wiele więcej pieniędzy, więc <laughs> mogę sobie nic nie kupić. Aha. Mam tutaj pałkę i mogę nią bić, tak? Czy co? Aha. <laughs> Aha. No, po co mi ta pałka? Tak jakby dobra, nie ma. Dobra. Korzystam z okazji. Zwykły, zwykły, epicki. Weźmiemy sobie epickiego. Frigo Camelo, Frigo Camelo. Dobra. <laughs> To w takim razie Liri, lira, lira. Błagam, nie bij mnie, ziomuś. Naprawdę, ja jestem biedna. Proszę mnie nie bić. Dobra. Odkładam cię tutaj. Mamy aktualnie tysiąc pięćset. Ej, to już jest coś. Możemy kupić za to zardzewiałą sprężynę. Ja sobie kupię, to będziemy biec troszeczkę szybciej. To już jest coś. Dobra. Tutaj sobie chłop zasnął. To weźmiemy sobie tralalero tralala. Błagam, nie bij mnie, ziomuś. Nie, dobra, udało się, <laughs> udało się, nice. Dobra, udało się, udało się, udało się. Mamy. Ej, mamy tu już całkiem taką niezłą, pokaźną ekipkę. <laughs> Może uda mi się tutaj więcej nazbierać. A jest rośnie, nie no, jesteśmy bogaci. No dobra, może nie jesteśmy. <laughs> Ale przynajmniej już troszkę brainrotów. Wezmę sobie lira lira. Błagam, tum tum tum, sahur, oszczędź mnie. Dobra. Okej, okej, udało się, okej. Biorę sobie tutaj pieniążki. Musimy mieć teraz dwadzieścia pięć tysięcy na taką kolejną sprężynę, dobra. W porządku, w porządku, nie. Dziękuję bardzo.
Mamy tralalero tralala. Wezmę sobie. Dobra, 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 udało się. Odłożę go sobie tutaj do bazy. Zobaczmy, ile mam pieniążków. Mamy dwa i pół tysiąca. No, niewiele, ale trudno. Blokada bazy. Aha, i co? Ktoś może ukraść moje? Czy co? Może! Mygy, dobra. W porządku. Rozumiem. Rozumiem. Aha, i po to jest mi ta pała. Dobra, dobra, okej. Czaję, czaję, wszystko już czaję. Okej. Wszystko już rozumiem. I co? A mogę podejść na przykład od tej strony? Aha! Dobra! Ja myślałam, że on chce kraść. Be, gówno. O. Tam widzę ziomeczka. Guzini, Guzini, chodź! Guzini! Proszę! <laughs> Dobra. Ziomuś, współpracuj ze mną. Tum, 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 sahur, nie widzisz, jak ja jestem biedna? O mega, dobra, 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 dobra. Tam widzę, tam widzę coś, tam widzę coś. Błagam, zostaw mnie, ziomuś. Nie, oni mi zabiorą. Nie. Czy chcecie uderzyć? Dobra. <laughs> Błagam, oddajcie mi brainrot, oddajcie mi brainrot. To będzie moje, to będzie moje. Dobra, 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 dobra. Ważne, żeby mi ktoś nie zajumał. Błagam. Balerina Cappuccina, chodź. Błagam, balerina. Balerina Cappuccina, chodź. Nie, <laughs> dobra. W porządku, gościu, w porządku. Taki chcesz być w porządku. Dobra. Biegnę sobie na drugą stronę. Może tutaj będzie coś ciekawszego też. I guess nie. Kurde, felga. No ja bym potrzebowała cię, Guzini. Guzini, chodź. Guzini. Nie wiem. Ziomuś jest obsrany. Chłopie, nic nie mam. Jak ja mam to zabrać? Nie wiem. Chłopie. Czy cię mogę uderzyć? Nie wiem. Nic mu nie mogę zrobić. On się cały czas budzi. Teraz coś śpi. Teraz się obudził. Jeszcze, jeszcze ziomeczek się rusza. No. Aha! Dobra, w porządku. Nie bij, nie bij, nie bij. Dobra. Ty piareczko, oddawaj mi to. To będzie moje. Beka. Błagam, to będzie moje. To będzie moje! <laughs> No way! Prawie. Prawie, dobra, odrzuciło mnie daleko, ale jeszcze nic straconego. Oni się muszą odsunąć. To jest wszystko. Dobra, w porządku. Ty piaro! Oddawaj mnie! To moje!
Ty tung, tung, srung. Ja pi. Dobra. Ktoś zajumał. Chyba już G G, a nie? Dobra. Ty tung, srung, tung. Masz! Bierz go! Błagam, błagam! No way! Boże! Dobra, dobra, dobra. Może być moje. Chodź. Jest! Jest! Udało się. Aha. A myślałam, że się udało. Um, to, to się nie udało jednak? Myślałam, że się udało zajumać tę piareczkę, ale jej nie widzę. No nic. Czy jest jakiś... Um, ty będziesz moja baleryna. Chodź. Dobra. Kroczek po kroczku, nie? Nie, to moje. Dobra. Ja, ja sobie dam radę. Guzi... Aha, mam Guzini. Dobra, udało się jednak. Epicki. Dobra. W porządalu. Dobra. Mm, zwykłe. To są same zwykłe. Mm, to do skip. O, widzę. Widzę moją ofiarę. Dobra. Debilu. Dawaj to. To będzie moje. To będzie moje. To nie będzie twoje. To będzie moje. Dobra. To jest niemożliwe, nie? Dobra, panie kolego. On mi ją przesunie. To jest moja, to jest mój plan. Że on mi ją na tyle blisko przysunie, że ja będę sobie ją mogła po prostu wziąć. Znaczy, no ją. To jest mój plan. Poczekam po prostu, aż ten chłop, aż ją przysunie po prostu na tyle blisko, że będę sobie mogła wziąć. Na przykład teraz. Dobra, dobra, to będzie moje, to będzie moje! Udało się! Nice! Dobra, kolega mi na tyle przysunął tego Saturno, że mogę sobie go po prostu wziąć. Beka, dobra. Dzięki za współpracę, kolego. Mam dwadzieścia cztery tysiące, możemy iść kupić sobie teraz lepszą sprężynę. Aha, nie mogę, dobra, muszę mieć dwadzieścia pięć tysięcy. Okej. Okej. Mamy troszkę więcej prędkości. Teraz. Um, kogo by tu sobie teraz zajumać? Um, nikogo, <laughs> I guess, bo mi tu biją, wybiją. Um, o. O, chodź Guzini, będziesz moje. Iść, tung, tung, tung. Dobra. Może jednak nie. <laughs> Dobra, tu jest Guzini jakiś bliżej. I na niego sobie tutaj poczychamy. Aha. Dobra, dobra, śpią. Tung, tung, tung. Tung, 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 sahur. Dobra. Teraz mi się już tego Guzini uda. Dawaj niego. Nice. Dobra, mamy kolejnego Guziniego. A już mamy taką pokaźną mi się ekipkę. Walimy sobie ciebie, ziomuś. Nie chcecie. Ciebie też nie chcecie. A reszta, reszta może zostać. dwadzieścia ile? dwadzieścia trzy tysiące. No, jest nieźle. Powiedzmy sobie szczerze, jest całkiem nieźle. Myślę, że jeszcze sobie ukradniemy dwa. To będzie taki nasz dzisiejszy cel, że sobie jeszcze ukradniemy dwa. I ja mam tutaj nawet cel, tylko akurat ziomek sobie teraz tam usnął. Dobra, ziomuś, daj mi spokój, nie. Daj mi spokój. Dobra, możemy sobie wziąć... Mm, mm, chyba Guziniego. Uuu, dobra, mam cel. Udindon. Udindon. Udindon będzie mój. Chodź, Udindon. Muszę cię tak stopniowo przesuwać. Stopniowo będziemy go przesuwać. I stopniowo będziemy sobie go zbliżali do... E, tutaj do mety. Bo tam teraz sobie zasnął tung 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 sahur, więc... Udindon, chodź. Udindon. Błagam. Dobra. Po tej linii po prostu będziemy go coraz bliżej, coraz bliżej. Aż uda nam się go wreszcie... O, dobra, dobra. Okej. Mam nadzieję, że chłop nie widzi tego Udindona. Widzi go! No nie! Kolego! To będzie mój Udindon. Udindon! Dobra. Już jest w połowie drogi nasz Udindon, więc myślę, że zakończymy sobie odcinek, jak złapiemy sobie tego Udindona. Ogólnie ja raczej nie jestem koneserem brainrotów. Moja wiedza kończy się, nie wiem, na Cappuccina Ballerina albo na Tung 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 Sahur. Chłopie! Udindon jest mój! Idioto. Jest! Mamy, mamy. Udało się. Jezus! Co ja mam? <laughs> No! Dobra. Zajebiście ci poszło. Zajebiście. Kurna. <laughs> No. No. G G. Do dupy to jest. Dobra, zobaczmy, ile mam pieniędzy. Pieniędzy. Mam sześćdziesiąt cztery tysiące, siedemdziesiąt tysięcy można powiedzieć. No dobra. Czy ja mogę coś za to kupić? Nie. No to trudno.
Kuzini, mech. Mm. Mech. U. Mam. Balerina z naszym celem. Tung, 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 tung. Dobra. Ona już jest w połowie drogi. Nie zwra- niech ona na siebie nie zwraca uwagi, błagam. Nie chcę. Siema. A co jak ci uderzy? Nie, no nie. Weź sobie, weź sobie. Co? Pyk. Tam, gdzie jest kapucina. Kapucina balerina. Sobie ziomeczek usnął. Chodź. Mam już dwie. Dwie już są blisko. Jakbym zrobiła to w miarę mądrze, to udałoby nam się dwie ściągnąć. Okej. O, wait, aż mi grę zbagowało. Dobra. Ściągniemy sobie jeszcze typiareczkę i sobie na tym się zakończymy odcinek. Nie wiem, czy ta sprężyna nic daje, <laughs> szczerze mówiąc, ja nie czuję różnicy. Ale dobra. Okej, usnęli. Dawaj. Tak o milimetr mi się uda ruszać. I chłop mi nie kradnij mi, błagam. Dobra. Dobra, idź. Chłopie! Tung. Tung. Dobra, mam pomysł. Mam pomysł. Dobra, masz. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Mam pomysł. Mam pomysł. Mam pomysł. Dobra, udało się. <laughs> To był właśnie mój patent. <laughs> I co, koleżko? No. Tu mam balerinę. Damy sobie ją do bazy i zakończymy sobie na tym odcinek. Jeżeli chcielibyście więcej odcinków, no to oczywiście zostawcie łapkę. A teraz sobie zakończymy, więc pa, pa, pa!